Cześć, jestem wazaari. Lecimy z kolejnym odcinkiem Assassin's Creed Odyssey Game Plus. Co robimy teraz? Robimy kolejne zadania. Zadania dodatkowe w lokacji Mazaris. No, Megaris, nie Mazaris. Megaris. Lećmy, zobaczmy, co to jest to. <clears throat> Rozmawiać z kobietą. To jest zadanie jeszcze. W zadaniach, tak. Porozmawiać z kobietą stosunkowo blisko, to jest chyba to. Tak. To jest Spartanina. Kobieta jest tu. Lecimy z nią pogadać. Pewnie nada jakieś kolejne zadania. No zobaczymy. Jak książę Persji nie chcemy. Chcemy to. Porozmawiać z kobietą. Jest.
I saw the message you left on the board. What's happening?
The Athenians defeated the soldiers and killed most of the men, but they are fools if they think they are safe now.
What are you planning?
Spartan women are not like weak Athenian women. We have money and property and rage. I will use all to strike at the commander's soldiers and fleet.
Oczywiście, oczywiście. Żeby statki zostały zniszczone.
So I have to sink the Athenian fleet.
You understand perfectly then.
Mam rozwalić pewnie 5 statków
I'll take care of it.
Thank the gods.
ateńskich.
We're done here.
No, 5 statków ateńskich. Dobrze, no może wypłyniemy później, to zrobimy. Bierzmy kolejne zadanie w okolicy. Tym. Dobra, kolejne, jakie mi się rzuca w oczy, jest tutaj. Więc zobaczmy, co to jest za zadanie. To za 500 ileś tam. Mapa, nie, zadania. 500 ileś metrów, które zadanie miało być to pewnie. Nagroda za ateńskich żołnierzy, okej. To jest na czas i tak, zgadza się. Cassandra. Swoją drogą Cassandra, to nawet fajne imię jest. W Polsce też by mogło być. To jest ten dom, tam przywódcy kogoś tam. Pamiętacie?
Let's hope no one notices me here.
No dobra, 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 dobra. Już, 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 już. Denerwuj się. My tylko przejazdem.
Już będę mógł po drzewie? No średnio tak. Nie mogę wykorzystać konia, bo po takich terenach, ale zobaczcie, grafika. Mam dobrą kartę graficzną, ogólnie dobry sprzęt, a grafika w tej grze, powiem wam, nie zachwyca wcale. Wcale nie zachwyca. To jest woda? O. Przestańcie. Nie wiem, czy zauważyliście, jak są półprzezroczystości zrobione. Myślałem w pewnym momencie, że mam kartę graficzną zepsutą do wymiany. Już pisałem do różnych tam, do sklepu, w którym ją kupiłem, bo gwarancja mi się akurat kończy. I do producenta karty. Producent karty odpowiedział, że może to być kwestia gry i słuchajcie, zrobiłem taki test, że za swój twardy dysk z grą zaniosłem do kolegi i u niego żeśmy go odpalili. Ma to samo. Także nie jest to wina karty. Co tu chodzi?
Let's go.
Jest to, czego szukam.
Come on.
No tak. No nie wszędzie się dostanie, ale... O, dobra. Wiem. Okej. Zabiję żołnierzy, nie ma problemu.
They'll keep a sharp watch here.
Próbujemy po cichutku. Nie zdaje się, że się udało. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj, skoro jesteśmy. I od razu podpalacza na ateńską skrzynię. Nie to, żebyśmy ich nie lubili, ale... To zadanie zostało zaliczone? Raczej tak, bo nie widzę go. Jakie będzie kolejna mapa? Kolejną mamy tu. Zabij bandytów. Weźmy sobie to 100 chyba. Cnotliwe zabijanie. 243. Coś bliżej mamy. Nie, to. Nagroda za bandytów, ok. Lecimy. Koksem.
Bandytę. Patrzcie, to jest w liczbie po jeden, no dobra. Muszę się rozprawić z innym wrogiem. R może. Już? Nie ma adrenaliny w ogóle. Jest tu jedyneczka. To powinna. Właśnie. Prawie adrenalinę. Może właśnie. Jeszcze. Bo widzicie na hardzie. Naprawia się, żeby nie było wtopy jakieś. Wystarczyłoby jedno ugryzienie przez głupiego wilka i byłoby po mnie. Trzeba było wgrywać nie wiadomo odkąd. I nie ryzykować. No co my tu mamy? Mamy bandytę. Nawet kilku. Zrobimy, spróbujemy wykorzystać o coś jako nikum i naszą jedyneczkę. Tak. Tak, jeszcze kogoś. I jeszcze. To był nasz cel, słuchajcie, ale jeszcze dobijamy. Coś niestety jego się nie udało, widzicie, za pierwszym razem załatwić. Dlaczego? Bo był zbyt silny dla nas. To była jedyneczka. Jeszcze wyciągnięte. Sparowanie, to było sparowanie. Sparowanie. Aha, nie ma tak. R. Nie na tym, please. No nie. Dlaczego to zrobiłem? Dlaczego? Why? Zaraz. O. Proszę, chciałeś. For you. Teraz jedyneczka, żeby odzyskać resztę adrenalinki. Przy okazji zabicia pana. Jeszcze się nie udało. Podejściem, ale może. Wiedziałem, że to zrobię.
I cyk, kombosik. Przeszukanie. Szukanie naszego... Nie, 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 nie. Chcemy go nosić. To potwierdzamy zabójstwo celu. Sporo kasy. To weźmy jeszcze tą skrzynię, jak już tu jesteśmy. Pyk. Nagroda za zadanie. Nowy poziom. Jak miło. Zobaczcie, kogoś tu wiążą. Kogoś tu. Uwolnimy w każdym razie pana. Super. Wybierzmy sobie to, co to w zdolnościach. Jak to mam wszystko na złoto, przechodzimy sobie na ten kawałek. Ja tu sobie biorę akurat Assassina i ulepszam to. Cokolwiek by to nie było, trzecie z 20. Czajcie, tego się nie da zrobić wszystkiego. Trzeba było grać 100 lat, też nie wiem, czy by się udało. Dobra. Zdaje się, że to jest drugie zadanie. Spójrzmy na mapie. Drugie z zadań w tym wejściu. Porozmawiać z filozofem. To jest cnotliwe zabijanie. Zadanie. Zadania. Cnotliwe zabijanie jest tutaj, proszę bardzo.
Come on.
I lecimy porozmawiać z filozofem. Polega to zadanie. Jest nasz filozof. I skok. A. Porozmawiajmy z naszym filozofem.
You left a message on the board. What's the matter?
A woman in the city has been sheltering a deserter. What would you do with such traitors and cowards?
Jestem takim trochę jakby patriotą czy coś, no ale kurde, zabijać od razu.
To fear the woman is to be human.
Nie.
Let them have some peace.
The deserter must die.
To takie coś nie.
Of that I am certain. But the woman, her fate is not for me to decide. A message must be sent to the Athenian commander so he learns of her treachery.
Czy chcesz, żeby to dostarczyć?
You want me to deliver it to the Athenian commander?
No i co?
No, the deserter needs to die.
Nie, nie. Trzeba go zabić. Trudny wybór. No ale będę miał przynajmniej zaliczone zadanie kolejne.
All right, I'll do it.
I knew you'd see reason.
Zadanie, więc zrobię to.
Here.
Chociaż wcale w rzeczywistości za tym nie jestem. Ale powtarzam to po raz kolejny, to jest tylko gra, to jest tylko fikcja.
a nie rzeczywistość. Często w rzeczywistości podejmowalibyśmy inne, wręcz przeciwne wybory, dokonywali innych wyborów niż w grze, niż w fikcji. Jak filmy są fikcją, tak i gra jest fikcją. Tu się ma wiele żyć, można ginąć, można skakać z jakiejś nie wiadomo jakiej wysokości, wspinać się po skałach. W rzeczywistości tego się nie da zrobić. Albo potrafi to garstka ludzi. Niektóre z tych rzeczy. Bo życie wszyscy mają jedno. Jak raz zginiesz, to nie odrodzisz się w ostatnim save'ie. Prawda? Mam nadzieję, że wszyscy to rozumiecie.
Move!
No, nie chciałem tam iść. Byłem nową krainę, i chciałem to robić. Chciałem się dostać tam, a tam przypuszczałem, bo to jest na terenie, słuchajcie, jakaś chyba jaskinia na terenie portu. Myślałem, że uda mi się dostać tam z drugiej strony, że jest wejście, ale widzę, że już nie wiem przynajmniej gdzie. O,
I should watch my step around here.
naprawdę? Wiecie, jaki Bóg? Mógł być chyba w środku tego właśnie, co mi chodziło. Ale dobra, bez znaczenia. Z pewnością do tej jaskini się którędyś można dostać. Pytanie. Tędy. Nie będę tej lokacji zaliczał ponownie, gdyż jak widzicie, w którymś z odcinków żeśmy ją zrobili. Ja się po prostu chcę dostać. O, ale tam jest wejście. Ja się chcę dostać tam. Dokładnie tam. Spróbujmy. Załóżmy założenie, że właśnie to jest wejście i to jest chyba prawda. I żołnierza, okej. Tak, to na pewno będzie tędy. Ha. Okej, super.
You'd better stay over there!
Ach, nie zdążyłem, chciałem być po cichutku. Nie ma tak. A może R? A teraz jedyneczka na koniec sobie odzyskać energię. Jedyneczka.
Glad that's over with.
I po wszystkim. I co? Dobra. Weźmy tutaj co należy do nas, powiedzmy już teraz, tak? A po tych nie będę skakał. Teraz, a bo ja tego nie wziąłem. Dobra. Wróćmy. Aha, nie zauważyłem, że tu jest jeszcze jeden. O, to masz gościu pecha. Przykro mi, że musicie to spotkać, ale mogłeś spać po prostu. I byłoby wszystko ok. No tak. Już. Dobra, żeby skończyć to zadanie, cnotliwe zabijanie, należy wrócić do filozofa. Tak więc z szybkim krokiem, bez zbędnych jakiś tam coś tam, coś tam, wracamy do filozofa. Filozofa. Czy Kuni jest dostępny? Kuniu.
Yeah! Away we go!
Jesteś. Where we go? Gdzie jedziemy? Tam. I. Jakoś tak. Uczcie się języków. No dobra. Siadamy, pogadajmy z filozofem. A i co jest? Czego mu nie mogę oddać zadania? Czego? Nie ma walki. Co chodzi? Żeby to był kolejny Bóg, no ale no weźcie. Ja chcę zaliczyć to zadanie. Dobra, róbmy tak. Zapisuję. Wróć do filozofa, no nie wierzę. Coś takiego. Nikt mnie nie ściga, nie ma żadnych. Dobra, przyjmijmy, że zadanie zostało zaliczone. Ja je... Albo...
Próbuję coś z tym zrobić, ale przyjmijmy, że jest zaliczone. Co nam jeszcze zostało z takich zadań? To jest oczywiście wejście na statek, zmiana lokalizacji. Tego jeszcze nie możemy. Tego też jeszcze nie możemy. To się zrobi samo zapewne. To będzie gdzieś tam na innych wyspach, to też. Zwiedzenia później oczywiście. O, jak wsiądę na statek, to zaliczę to. To będzie gdzieś tam później. Zabij najemnika. Pytanie, gdzie on jest. Żebym go mógł zabić. Zobaczmy. Rozejrzyjmy się. Jest tu. W terenach, których jeszcze nie odkryłem, więc nie pójdę tam i nie zaliczę tak sobie tego. Zabij cel. 9000 na czajcie. Takie zadania. To jak wsiądę na statek, tego mi się robić nie chce. I to jak też wsiądę na statek. To w takim razie słuchajcie, to jest wszystko w tym wejściu. Za chwilę wsiadamy po prostu na statek, to uznajemy za zaliczone. Także nara, do następnego razu. Subskrybujcie mnie, dzwoneczkujcie i lajkujcie. Pa!